Cześć, ja nazywam się D J Refresh, a to jest D J Channel. Dziś pokażę Wam, jak streamować własne sety. Możliwości streamowania jest dużo. Ja pokażę, jak zrobić to za pomocą programu O B S Studio. W internecie jest wiele poradników i tutoriali, ale w moim filmie znajdziecie wszystkie najważniejsze informacje, które zebrałem pod kątem streamowania setów D J-skich. To, co będziemy potrzebować, to oczywiście konsola, komputer. Jeśli mamy mocny hardware, wystarczy jeden. Ja jednak polecam użyć dwóch. Kamerka, może być ta wbudowana w laptopa, zewnętrzna kamerka internetowa lub aparat czy kamerka GoPro. Do tych dwóch ostatnich potrzebne jeszcze będzie urządzenie przechwytujące obraz. Może to być na przykład Cam Link cztery K. Dodatkowo potrzebujemy jeszcze kartę dźwiękową oraz stabilne złącze internetowe. Do wszystkich potrzebnych rzeczy i ciekawych informacji umieszczę linki w opisie. Dlaczego będziemy korzystać z programu O B S? Jest on prosty w obsłudze, daje nam sporo możliwości i jest darmowy. Ok, a więc pierwsze, co musimy zrobić, to pobrać O B S Studio. Po uruchomieniu O B S Studio przechodzimy do ustawień. Pierwszą, najważniejszą zmianą, jaką musimy zrobić, to zmienić motyw na ciemny. Tak właśnie lubią D J-e. Kolejną zakładką, jaka nas interesuje, to wyjście. Tutaj musimy ustawić bitrate obrazu. Bitrate, czyli jakość wideo, zależy od szybkości naszego komputera oraz złącza internetowego. Moim zdaniem lepiej streamować nawet trochę gorszą jakością, ale mieć pewność, że nic nie będzie nam przycinać, yy, czy się zawieszać. Teraz pokażę tabelkę, w której można zobaczyć, jaki bitrate odpowiada za jaką rozdzielczość wideo oraz jakie złącze internetowe jest nam potrzebne do przesyłania tego typu informacji. Możemy próbować różnych opcji i ustawień, ale ja pokażę takie, które powinny być optymalne dla wielu urządzeń oraz standardów Facebooka, YouTube'a czy Twitcha. W opisie zamieszczę link do strony, gdzie te informacje są bardzo dokładne i czytelnie opisane, więc jeśli chcecie, możecie poszerzyć swoją wiedzę na temat tych parametrów streamingu. A więc, y, bitrate ustawmy sobie na pięć tysięcy, a bitrate dźwięku na sto dwadzieścia osiem, sto dziewięćdziesiąt dwa lub dwieście pięćdziesiąt sześć. Takie serwisy jak na przykład Facebook i tak nie przyjmują większej częstotliwości próbkowania dźwięku niż sto dwadzieścia osiem, więc żeby nie obciążać naszego strumienia, po prostu sobie ustawmy sto dwadzieścia osiem. Teraz przejdziemy do zakładki obraz i tutaj warto ustawić rozdzielczość bazową na takiej samej wartości jak rozdzielczość wynikowa. Rozdzie-, rozdzielczość wynikowa jest to po prostu ta rozdzielczość, którą wysyłamy bezpośrednio do internetu, więc ustawmy sobie na przykład tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Kolejne ważne ustawienie, czyli wybór ilości klatek. Proponuję ustawić trzydzieści, ponieważ, y, większa wartość jest, y, w zasadzie nam do takich rzeczy jak streamowanie seta niepotrzebna, a też dodatkowo by obciążała nasz, y, nasz strumień i nasze złącze internetowe, więc, y, tutaj zostawmy sobie trzydzieści.
Ok, jeśli mamy zrobione już wszystkie najważniejsze ustawienia, czas rozpocząć zabawę i dodać nasze urządzenia. Żeby to zrobić, musimy utworzyć scenę lub sceny. Scena to po prostu to, co aktualnie streamujemy. Obraz, dźwięk, efekty, napisy i tak dalej. I do pierwszej sceny musimy dodać urządzenie do przechwytywania wideo. W moim przypadku będzie to kamerka w laptopie. Jeśli mamy podłączone jakieś inne urządzenia, pojawią się one na liście. Musimy dodać też urządzenie audio, czyli przechwytywanie wejścia dźwięku. W moim przypadku będzie to mikser Pioniera S dziewięć. On będzie służył jako karta dźwiękowa. Tą opcję możemy zrobić, jeśli gramy z tego samego komputera, co, co streamujemy. Ja używam programu Serato. Ok, jeśli sygnał z Serato wchodzi mi na mikser, podnoszę fader i pojawia nam się sygnał również w programie O B S Studio. To są dwie najważniejsze rzeczy, które musimy zrobić, yy, i które musimy dodać do sceny. Dodatkowo możemy dodać sobie na przykład jakiś obraz. Może być to na przykład nasze logo. Możemy dodać jakiś tekst, GIF. Generalnie jest tych opcji bardzo dużo. Pokażę jeszcze, jak utworzyć drugą scenę, tak zwaną informacyjno-awaryjną. Jeśli na przykład musielibyśmy z jakiegoś powodu odejść od konsoli, to warto, żebyśmy powiedzieli naszym odbiorcom, co się dzieje. I zróbmy na przykład kolor. Może czarny po prostu niech będzie. I dodajmy jakiś tekst. Ok, i w tym momencie możemy się przełączać między scenami i jesteśmy gotowi, żeby rozpocząć streamowanie. Takich scen oczywiście możemy zrobić więcej i przełączać się między nimi. Możemy dodać sobie ko- kolejne kamery czy jakieś grafiki, cokolwiek chcemy. Kiedy klikniemy prawą myszką na naszą kamerę, możemy na przykład dodać sobie filtry. Zobaczmy na przykład szybko korekcję kolorów. Możemy na przykład bawić się kontrastem, jasnością, nasyceniem i tak dalej, i tak dalej. Więc tak jak mówiłem na początku, ten program daje nam naprawdę spore możliwości, jeśli chodzi o streamowanie. Ok, przejdźmy zatem do wysłania naszego streama. Ja pokażę to na przykładzie Facebooka. Wchodzimy sobie na nasz fanpage, klikamy narzędzia do publikowania, filmy, na żywo. Teraz możemy wpisać tytuł naszej transmisji.
a także pobrać klucz transmisji strumieniowej. Jest to kod, który jest, y, przypisywany do każdej nowej transmisji i ten kod musimy wkleić w naszych ustawieniach O B S w zakładce Stream. W tej zakładce wybieramy serwis, na który chcemy streamować nasz materiał, w tym przypadku Facebook. W zakładce Serwer nic nie wybieramy i tutaj wklejamy nasz klucz strumienia. I teraz jesteśmy w pełni gotowi, żeby wysłać nasz materiał na Facebooka. Klikamy Rozpocznij stream i w tym momencie podgląd transmisji pojawia nam się już na Facebooku i wystarczy, że klikniemy Rozpocznij transmisję. Dodatkowo materiał, który streamujemy w programie O B S, możemy jeszcze sobie nagrać. Pamiętajcie, że streamując sety D J-skie na takie serwisy jak Facebook, YouTube czy Twitch, musicie liczyć się z tym, że transmisja może zostać wstrzymana czy nawet zablokowana, jeśli serwis uzna, że jakimś utworem naruszacie prawa autorskie. Ciężko jest określić, jakie utwory są blokowane. Jeśli ktoś ma jakieś doświadczenie w streamowaniu, może się podzielić swoimi przemyśleniami w komentarzu. Dajcie znać, jakie tematy są dla Was ciekawe i o czym powinienem nagrać film. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Zachęcam do subskrypcji D J Channel, lajkowania, komentowania filmów. Dzięki za dziś i do zobaczenia.